Pokemon! Czy je wszystkie masz? Nie umiem śpiewać, ale wy pewnie umiecie, a Pokemony każdy zna i dzisiaj będziemy gadać o Pokemonach. Więc po pierwsze, Pokemony co to są? To są takie stworki, które sobie mieszkają gdzieś tam w Japonii i w innych rejonach świata. Wszyscy o nich słyszeli przy okazji premiery gry na Androida Pokemon Go. Wszyscy łazili po mieście, zbierali Pokemony, łapali Pokemony i robili różne dziwne rzeczy z Pokemonami i dalej się to dzieje. A u nas w bibliotece można zagrać w Pokemony, gra kolekcjonerska karciana Pokemon i dzisiaj troszeczkę kilka słów na ten temat. Więc jest to gra karciana, tak jak już powiedziałem, i jest to gra turniejowa jak najbardziej. Jest to gra w całości w języku angielskim, ale nie boimy się tego języka. Wszystkie napisy na kartach są bardzo proste, wystarczy znać podstawy. I uwaga, uwaga, gra jest przeznaczona dla graczy od 6 roku życia. Więc śmiało małe szkraby sobie też poradzą z tą grą i mogą sobie grać w Pokemony. Ale czy to znaczy, że gra jest tylko dla dzieciaków? No właśnie nie jest, bo gra jest niesamowita, jeśli chodzi o mechanikę i jeśli mam być szczery, moim własnym skromnym zdaniem, a wiele karcianek grałem i wiele gram, uważam, że mechanicznie ta gra bije na głowę większość popularnych gier, jakie są dostępne obecnie na rynku, łącznie z Magiciem, Star Warsami i WoWem, któremu niestety nie było dane dotrwać do dzisiaj. Jest fantastyczna, naprawdę polecam. I bez dalszych wstępów o samej grze. Więc tak, gra, jak powiedziałem, jest karciana i żeby w nią grać, potrzebujemy talię składającą się dokładnie z 60 kart. Ni mniej, ni więcej, dokładnie 60 kart i żadna karta w talii nie może się powtórzyć więcej niż 4 razy. Może tak pokażę, bo tu jest piąty palec. 4 razy każda karta może być w talii. Składamy sobie talię, przychodzimy na turniej i gramy. A jeżeli nie chcemy sobie składać talii, to przychodzimy do nas, pożyczamy talię od pana bibliotekarza z Zalady, siadamy do stolika i sobie gramy, uczymy się grać. I oczywiście my uczymy tej gry. Dobrze. Co jest potrzebne, żeby grać? No tak jak powiedziałem, potrzebna jest talia. Tutaj jest talia ze startera i jest to talia Empoleona. Jest taki Pokemon, który trochę przypomina pingwina. I mamy gotową talię. Od razu mówię, to jest gotowa talia 60-kartowa. Wyjmujemy z pudełka i od razu gramy. Od razu gramy, nie trzeba nic dokupywać więcej, żadnych boosterów, nic składać. Wystarczy potasować i zagrać. Dobrze. Co mamy, jakie są rodzaje kart? No, podstawowa karta to jest Pokemon. Po prostu są Pokemony i Pokemony są różne. No, wiadomo, że Pokemonów jest cała fura. I Pokemony, tak jak i w grze Pokemon Go, i tak samo jak w filmie, w bajkach, Pokemony ewoluują. I podstawowym Pokemonem są Pokemony typu Basic. One mają w górnym rogu napisane Basic i tu mamy takiego Pokemona basicowego, podstawowego, który nazywa się Piplup, taki mały pingwinek.
Bardzo śmieszny. I potem możemy go sobie w trakcie gry ewoluować. I kolejnym etapem ewolucji pana pingwina jest Prinplup. Prinplup, tak wygląda. I później możemy go ewoluować już w naszego Badasa, czyli Empoleona. To jest Empoleon i możemy go ewoluować. Dobrze, oprócz Pokemonów są jeszcze tylko i wyłącznie dwa rodzaje kart. Drugi rodzaj kart to są karty Trainer Cards. One tak wyglądają. Tu u góry pisze trainer i wiadomo, że to jest karta trainera. I te karty są w różnych rodzajach. Są karty przedmiotów, to jest karta przedmiotu, tu mamy jakąś deskorolkę. Mamy kartę przedmiotu, która jest ultrabolem. Mamy różne bole, są ultrabole, pokebole, nestbole, heavy bole, light bole, water bole i tak dalej, i tak dalej. I mamy jeszcze specjalny rodzaj trainer kart, to są supporterzy i są to zazwyczaj postacie, które znamy z serialu. W tym przypadku jest to Lily, po prostu Lily. Jest też karta Asha, jest karta Brocka i innych postaci, które znacie z kreskówek. I ostatnim rodzajem kart, jaki jest w talii, to są karty energii. Tych kart jest, rodzajów energii jest aż 11. Mamy 9 różnych Pokemonów, 9 różnych energii, czy 10 i mamy jeszcze energię smoczą, która jest nowością. I po prostu mamy tu smoka. Tu mamy dla przykładu właśnie energię wodną, która pasuje pod naszego Empoleona. Tak, Empoleon i on taką energię może dostawać i dzięki niej może atakować i bić. Dobrze. Co jeszcze jest w takim starterze, który sobie już otworzymy? No to oczywiście mamy talię. Mamy gotowe pudełeczko, do którego sobie możemy tę talię przenosić. Mamy żetony. Żetony, dzięki którym możemy zaznaczyć obrażenia na naszych Pokemonach. Mamy też żeton specjalny. Z tej strony tu jest efekt specjalny, który nazywa się Burn, czyli nasz Pokemon się poparzył troszkę i mamy taki plasterek, żeby się lepił. Leczył raczej. I mamy taki, z drugiej strony jest czacha na zielonym tle i nasz Pokemon został otruty. To jest Poison, który to zaznacza. I mamy jeszcze taki duży znacznik GX. GX są też Pokemony, które są właśnie GX. One mają zdolność jakąś tam, którą możemy użyć tylko raz w ciągu całej gry i jak już to zrobimy, to właśnie zaznaczamy tym znacznikiem GX, że ten Pokemon już to zrobił i więcej tego zrobić nie może. Dobrze. Mamy jeszcze taką fajną playmatę, która jest zarówno instrukcją, tu pokażę, teraz zniknę na chwilę, mnie nie będzie widać, to jest instrukcja, to jest tyle. Tyle wystarczy wiedzieć, żeby w tą grę zagrać, tyle wystarczy przeczytać. A z drugiej strony mamy bardzo fajną playmatę, na której możemy sobie karty rozłożyć i od razu sobie zagrać ze skrótem zasad, więc samo wejście w grę będzie bardzo proste i bardzo szybkie. Jak ktoś będzie miał problemy ze zrozumieniem czegokolwiek, to oczywiście pyta nas, my na wszystkie pytania chętnie odpowiemy i powiemy, o co chodzi. I jeszcze, co mamy? Mamy jeszcze pieniążek.
Mamy taki pieniążek, on jest dwustronny. Te pieniążki są różne, tu mamy pieniążek, na którym jest no właśnie Empoleon, bo to jest ze startera Empoleona. Po co jest ten pieniążek? W grze na wielu kartach pisze, że trzeba rzucić monetą i jeżeli wypadnie właśnie to, to coś się dzieje. Jak wypadnie to, to dzieje się coś innego. I tą monetą będziemy rzucać w czasie gry, w czasie turniejów. Zamiast monet, jak ktoś nie umie rzucać monetami, ja na przykład nie umiem, mogę spróbować na wizji i będziecie się ze mnie śmiać, o, gdzieś tam poleciało, nie złapałem. Używamy kostek, można używać kostek, jeżeli wypadnie parzysta, no to to są headsy, a jeżeli wypadnie nieparzysta, to są tailsy, mówiąc krótko, czyli orzeł i reszka. Dobrze, i ostatnia rzecz, jaka jest w starterze, to jest taka specjalna karta z kodem. Ona tak wygląda. I po co ona jest? Ona jest w każdym starterze, w każdym boosterze, w każdej rzeczy, którą kupicie do Pokemonów, macie taką kartę. I teraz bardzo fajna sprawa. We wszystko, co macie, wszystkie rzeczy fizyczne, które macie do Pokemonów, możecie już mieć online. Wystarczy wejść na stronę Pokemon.com, tam się zarejestrować i wbijacie takie tutaj oto kody. Jak taki kod sobie wpiszę, to wszystko to, co mam, wszystko to, co tu mam, pojawi się na online, tak? Będę miał to dostęp do tego online i będę mógł z tego korzystać, grając z przeciwnikami na całym świecie. Będę mógł sobie składać deki i je testować, zanim przyjdę na turniej i sobie zagram prawdziwym dekiem. Jest to bardzo fajne, bo mamy jednocześnie i wersję fizyczną, i wersję elektroniczną, żeby sobie na przykład samemu pograć, jak nie mam przeciwnika, tak? W domu, na tablecie, albo na komórce, albo na komputerze. Dobrze, teraz kilka słów o tym, jak w to się gra. Tak jak wspomniałem, gra jest bardzo prosta i co się w tej grze robi? Oczywiście na początku sobie talię tasujemy, dobieramy 7 kart i najważniejsze, na pierwszej naszej ręce musimy mieć jakiegokolwiek Pokemona, który jest typu Basic, czyli jest Pokemonem podstawowym, którego musimy wystawić na stół. Jest to aktywny Pokemon, jest to nasz Pokemon, który będzie walczył z aktywnym Pokemonem naszego przeciwnika. Dodatkowo mamy ławeczkę zwaną benchem w tej grze i na tej ławeczce możemy sobie posadzić 5 Pokemonów, które zastępują aktywnego Pokemona, jeżeli on zginie, albo jak chcemy go cofnąć na ławkę, wystawić innego. I mamy oczywiście, tak jak już wspomniałem, karty trainerów i energię. Co można zrobić w swojej turze? W swojej turze można podpiąć jedną energię pod jednego Pokemona. Można zagrać dowolną liczbę kart trainer cards, czyli mogę zagrać sobie na przykład Ultra Balla, dzięki któremu mogę wyszukać Pokemona z talii, wziąć go na rękę, wystawić go na stół. Mogę również zagrać kartę supportera, tu jest trainer supporter, ale tu jest jedna mała, drobna uwaga. W swojej rundzie mogę zagrać tylko jednego supportera. Jeden, jedyny supporter raz na rundę. Nie wolno mi tego zrobić więcej razy. Ale przedmiotów mogę zagrywać, ile mi się podoba. Tak samo mogę dowolną liczbę Pokemonów wystawić na bencha, czyli maksymalnie do 5. I mogę też Pokemony ewoluować. To znaczy, jeżeli mam Pokemona na stole, Mam sobie takiego Piplupa, którego już Wam pokazałem. Jeżeli go wystawię na stół, to w tej rundzie go nie mogę ewoluować, ale w kolejnej mogę już go ewoluować i po prostu na niego zagrywam sobie kartę Prinplupa, tak? I zakrywam, bach, i już mam zewoluowanego Pokemona. Dobrze. Jak się w tej grze walczy, jak się w tej grze bije? Każdy Pokemon ma na dole napisany atak. Tutaj, jak widzimy, jest atak i tu jest jego koszt. Tu jest jedna energia wodna. Czyli ten Pokemon, żeby wykonał ten atak, musi mieć podpiętą jedną energię. Czyli jeżeli go sobie wystawię, podepnę pod niego energię, to ten oto kolega będzie mógł wykonać atak. Od razu mówię, nie wszystkie ataki zadają obrażenia. Niektóre ataki robią coś specjalnego. Na przykład ten atak, on nie zadaje żadnych obrażeń, ten pingwinek jest bardzo sympatyczny, nikomu nie robi krzywdy. I jeżeli wykonam atak, akurat, przepraszam, ten bije, tylko w trochę inny sposób. On zadaje 20 obrażeń, ale dowolnemu Pokemonowi przeciwnika, nie aktywnemu, tylko mogę zadać 20 nawet Pokemonom, co siedzą na ławce. Ale poszukajmy takiego Pokemona, który ma atak, który nie zdaje obrażeń, żeby Wam to pokazać. Szukamy, szukamy. O, na przykład mamy tutaj takiego Manafiego, to jest taki śmieszny Pokemon wodny Manaphy i on ma dwa ataki akurat. W pierwszym ataku za jedną energię mogę sobie 5 energii, które mam wrzucone do grobu, wtasować z powrotem do talii, czyli jak je zużyłem, to będę mógł z nich znowu skorzystać. Ewentualnie mam drugi atak, który wbija 20 obrażeń i w momencie, gdy atakuję, sam wybieram, który atak się odbędzie. Atak jest ostatnią rzeczą, jaką robicie w rundzie. Jak wykonacie atak, to jest koniec waszej rundy, przeciwnik już o tym wie i w tym momencie on sobie gra. Dobrze, teraz jak w to wygrać? Jak w to wygrać? Zanim sobie zaczniemy grę, dobieramy sobie 7 kart, jeszcze wykładamy na stół 6 kart prize'ów, czyli nagród. Które sobie wkładamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, kładziemy je zakryte na stole. Ja nie wiem, co tu jest. Zawsze jak pokonam przeciwnika, Pokemona przeciwnika, to jedną z tych kart sobie mogę wziąć na rękę i co tam będzie, nie wiem. Może tam będą kluczowe karty, albo będą tam karty, które niespecjalnie są mi potrzebne, aczkolwiek nie ma to znaczenia. Jeżeli te 6 kart wezmę sobie na rękę, wygrywam grę. Koniec zabawy i zwyciężyły. Moje Pokemony zwyciężyły. Dobrze, tak się w to gra pokrótce. Brzmi prosto i jest to proste, ale jest tutaj cała fura strategii i jak sobie złożymy talię, tak będziemy grać. Czyli trzeba sobie znaleźć jakieś zależności między Pokemonami, które coś robią, wyszukują i tak dalej. Zachęcamy do przyjścia do nas i zagrania sobie testową rozgrywkę. A teraz co jest w zestawach i jak to się ładnie mówi, ile to kosztuje, żeby w ogóle zacząć się bawić, bo to jest wbrew pozorom jedna z ważniejszych rzeczy. Dobrze, startery kosztują 60 zł i startery są różne, przeróżne. Jak kupujecie starter, dokładnie wiecie, co w nim jest.
Tu mamy starter, w którym postacią główną jest Blastoise, którego pewnie wszyscy fani Pokemonów kojarzą. Tak to wygląda. Tutaj z tyłu jest dokładnie wypisane wszystkie karty, jakie tam się znajdują, co do sztuki. I te startery są różne. Mamy startery z Blastoise'em, mamy startery z kim to jest? Z Charmanderem, mamy z Empoleonem, mamy z Mewtwo i z jakimiś innymi Pokemonami. Jest z czego wybierać. Druga sprawa, jeżeli ktoś nie chce od razu kupować sobie takiego startera, tylko chce na spokojnie sobie zacząć, to są startery tak zwane dwuosobowe. Tutaj są dwie talie, które nie są pełne, bo są 30-kartowe, ale są bardzo fajne do nauki, żeby w ogóle zacząć się bawić. I instrukcja jest tak skonstruowana, że bierzemy te deki, nie tasujemy i instrukcja nam mówi, w jaki sposób co się dzieje, co trzeba zagrać i uczymy się bardzo szybko grać. Taki starter kosztuje dokładnie 50 zł. Jak ktoś chce, to może je połączyć i ma wtedy deck 60-kartowy gotowy do grania. I jak widzimy, tu mamy też monetę, na której jest kolega Pikachu. Dobrze. Mamy jeszcze oczywiście zestaw dodatkowe, boosterki. W boosterku znajduje się 11 kart i oczywiście też karta z kodem. Od razu mówię, jeżeli w boosterku sobie coś trafimy fajnego i wklepiemy kod, to ten boosterek nie dokładnie w takim stanie pojawi się online, ale pojawi się inne 11 kart, ale też z tego dodatku, który mam w ręce, czyli w tym przypadku to jest Unbroken Bonds, to jest najnowszy dodatek. Oczywiście na końcu tego filmiku taki jeden booster otworzymy i zobaczymy, co jest w środku. Co jeszcze mamy? Mamy jeszcze bardzo fajną sprawę. Mamy takie puszki. To jest metalowa puszka. Ona może wygląda jak plastikowa, ale jest to fajny pokeball. I to służy do przenoszenia talii, elementów gry i tak dalej. W środku znajdują się trzy boostery limitowane i moneta. Słyszycie? Ona sobie tam goni i się obija, jest dodatkowo moneta. I taka kulka, taka fajna puszka kosztuje też 60 zł, tyle samo co starter. Mamy taką albo mamy taką ładną. Cena jest dokładnie ta sama, różni się tylko kolorem. I mamy jeszcze zestawy specjalne. Zestawy specjalne, bo jak wiecie albo nie wiecie, niedługo premiera filmu Detektyw Pikachu, którego tu widzicie w wersji filmowej. I w tych zestawach są boostery specjalnie z tego filmu. Tych boosterów nie da się kupić tak po prostu i przychodzimy, poproszę boostery z Detektywa Pikachu. Trzeba je nabyć w zestawach specjalnych. I w tym zestawie specjalnym co mamy? Mamy właśnie 4 takie boosterki. Mamy jedną dużą super kartę Charizarda GX. Tu ją widać, tak? Jest bardzo fajna, można sobie powiesić na ścianie na przykład. Grać nią nie wolno, ale oprócz tego mamy ją też w formie takiej zwykłej, małej, możemy ją sobie też grać. I co tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze dwa dodatkowe zestawy kart, czyli jeszcze mamy dwa boostery, w sumie jest ich 6. No i oczywiście mamy to. Tak? Dobrze. To by było na tyle, jeśli chodzi o co u nas można sobie nabyć, jak to się gra. A teraz, tak jak obiecywałem, otworzymy boosterka, wylosujemy jakiegoś ze środka. Niech będzie taki.
I patrzymy, co jest w środku. Patrzymy, co jest w środku, to już nam niepotrzebne. Proszę, mamy Pokemona, który nazywa się Grubin. Tak, mamy takiego Pokemona. Mamy Geoduda, osobiście jeden z moich ulubionych Pokemonów. Mamy Littena. Litten, proszę. Mamy Frokiego. Frokiego pewnie kojarzycie z bajki. Był postacią główną w jakiejś tam serii jednej. Mamy jeszcze Crablaurera, proszę. Tak. Mamy Sandila. Mamy Crobata. O, i trafiła nam się energia, tym razem elektryczna. Proszę. Energie też są nam potrzebne do grania. Mamy Chatot, to jest Pokemon neutralny, nie jest podpięty pod żadną energię. Jest jeszcze Pokemon metalowy Lairon. Tak? I mamy kartę specjalną, o której nie wspominałem wcześniej. Jest to Stadion. Martial Arts Dojo. Tak wygląda. Stadion to jest coś, co też można zagrać na stół, sobie to leży i obydwaj gracze z niego korzystają. Naraz może być tylko jeden stadion na stole. No i oczywiście, jak widzicie, jest też karta z kodem. Jak sobie to wpiszę, to 11 kart z zestawu właśnie Sun and Moon Unbroken Bonds wpadnie mi do mojej gry online i będę mógł sobie z tych kart złożyć deck właśnie tam znajdujący się. No i cóż, wystarczy to już wszystko. Nie pozostaje nic innego, jak Was po prostu zaprosić do nas i będziemy grać. I pamiętajcie, trzeba zebrać je wszystkie.